Wszystko, co można by zmienić, czyli na przykład udzielenie większych kompetencji farmaceutom, którzy powinni mieć dostęp do historii choroby każdego pacjenta, do historii tego, jakie leki były mu wypisywane. Zdaje się, że to jest kwestia, nad którą już się pracuje, więc nie ma tutaj co utyskiwać. Druga rzecz, ja byłem przez rok osobą absolutnie niepełnosprawną na wózku inwalidzkim. Miałem kłopoty z dotarciem do apteki i wykupieniem leków. W tej chwili zdaje się, to jest też temat, nad którym się debatuje i rozmawia, czyli dowóz leków do pacjentów.
Wielu pacjentów jest leczonych wieloma lekami. Mówimy o polipragmazji, czyli stosowaniu co najmniej 5 leków przez okres około 4 miesięcy. Jest narażonych na niepożądane skutki interakcji. I takich przykładów w codziennej praktyce lekarskiej, nie tylko szpitalnej, ale przede wszystkim pozaszpitalnej, jest kojarzenie niewłaściwe leków przy jednoczesnym niezwróceniu uwagi pacjentowi, że tego rodzaju stosowanie może mu zagrażać wystąpieniem działań niepożądanych. Tutaj jest bardzo ważna rola farmaceuty. Powinien jednak w pewnym momencie zareagować. Proszę pana, proszę pani, ten lek może być dla pana nieskuteczny, niedobry.
Mieliśmy taki przypadek pacjenta, który przychodził parę razy do apteki. Początkowo skarżył się na takie delikatne krwawienia, później coraz bardziej nasilające się. Wtedy farmaceuta już zainteresował się naprawdę, co jest nie w porządku. Poprosił o kartę leczenia. Pacjent ją udostępnił oczywiście i po takim szerokim wywiadzie, po przejrzeniu karty leczenia, po przeglądnięciu listy leków, które pacjent zażywał, zorientowaliśmy się, że prawdopodobnie chodzi o włączenie dodatkowego leku spoza listy, o którym pacjent nie powiedział ani lekarzowi, ani farmaceucie.